Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Objętość sześcianu A B C D E F G H jest równa osiem. Punkt K jest środkiem krawędzi E H. Oblicz o, o długość odcinka B K. No to teraz, moi mili Państwo, robimy w taki sposób. Musimy policzyć najpierw krawędź. Wiemy, że objętość sześcianu to jest A do potęgi trzeciej. I to jest równe osiem, co wynika ściśle z treści zadania. Czyli A, jak spierwiastkujemy trzecim stopniem osiem, to jest pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu, a to jest równe dwa, bo dwa razy dwa razy dwa jest osiem. Czyli już wiemy, że krawędź jest dwa. Jeżeli ten punkt E jest środkiem krawędzi, to znaczy, że tutaj będzie jeden i jeden, co nie? Czyli ja sobie ten trójkąt, co tutaj mam, narysuję go w tej... W, o, tak niech będzie. I teraz tak. Tutaj, o, na odwrót go narysowałem. Dobra, ale załóżmy, że tu będzie, znaczy załóżmy, tu będzie po prostu kąt prosty między kątem E K B, czyli tu jest E, K, B. O, żebyście wiedzieli, w jaki sposób to narysowałem. O, ten trójkąt, jakbyśmy tutaj po przekątnej puścili, o, to jest ten trójkąt, ale go wyciągnąłem tutaj. I teraz, kochani, K E będzie miało jeden, bo to jest połowa całego, piszę, że zadanie, że jest w środku. K B, yy, K B to jest, o nie, na odwrót, tutaj będzie K, przepraszam, źle nazewnictwo dałem, tu K, a tutaj E, bo tutaj jest E B, przepraszam Was najmocniej, teraz się wszystko zgadza. Nawet kąt prosty tutaj, tutaj nie moglibyśmy założyć, że jest kąt prosty, a tu idzie po ściance, więc musi być między e, mm, odcinkiem E B a E E, E H albo E K, bo to jest jeden zawarty w drugim, będzie kąt prosty. O właśnie, tutaj będzie kąt prosty. Dobra, i teraz tak, kochani. Tu wiem, że jest jeden, E B to będzie przekątna o boku dwa, czyli ona będzie miała dwa pierwiastki z dwóch. Jeżeli ktoś tego nie wie, odsyłam do poprzednich odcinków, bo przekątna kwadratu o boku A to jest po prostu A pierwiastka z dwóch. I tutaj ta trzecia jest bok K B do wyliczenia z twierdzenia Pitagorasa. Czyli, kochani, K B do kwadratu to jest równe jeden do kwadratu plus dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu, a dwa pierwiastki z dwóch, kochani, jak zamienimy sobie pod pierwiastek dwa, to jest pierwiastek z czterech razy pierwiastek z dwóch, czyli mamy pierwiastek z ośmiu. Możemy sobie to tak zamienić, czyli dwa pierwiastki z dwóch to jest po prostu to samo, co pierwiastek z ośmiu, czyli plus pierwiastek z ośmiu. Zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego tak to zamieniłem. Dobra. Dalej, to się równa jeden do kwadratu to jest jeden, a pierwiastek z ośmiu do kwadratu jest po prostu osiem, czyli mamy jeden plus osiem to jest dziewięć. A my mamy odległość policzyć jego B K, nie do kwadratu. B K, K B to jest to samo. Czyli K B to będzie pierwiastek z tego, zniknie nam kwadrat i pierwiastek z dziewięciu to zostanie nam trzy. W ten sposób mamy policzoną długość boku. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków.